Producent popularnego musiku dla dzieci wypuścił napoje alkoholowe w opakowaniu przypominającym musy dla dzieci. Internet wybuchł głosami sprzeciwu, a sprawa zrobiła się na tyle głośna, że wypowiedziały się na jej temat takie osoby jak Szymon Hołownia czy sam premier Donald Tusk. A co ja uważam o tej sprawie jako dietetyk z 10-letnim doświadczeniem? Zapraszam Cię do odsłuchania i podzielenia się swoim komentarzem. Przeanalizujmy sprawę od samego początku i spójrzmy na fakty. Wprowadzę Was w temat, przechodząc przez najważniejsze punkty, bez zgłębiania się w to, co piszą portale i influencerzy. Spójrzmy na fakty, badania naukowe i dane. Mamy produkt, który jest zapakowany w tubki, które kojarzą się w większości z produktami dla dzieci. Zazwyczaj takie tubki to musy owocowe, owsianki, różnego rodzaju słodkie przekąski. I nagle w takie samo opakowanie zostaje wrzucony alkohol. Opakowanie jest piękne, nowoczesne, kolorowe, pozwala nam spożywać alkohol w każdym miejscu i o każdej porze dnia, tak żeby ludzie nie mogli zauważyć, że właśnie ładujemy do swojego organizmu wódkę. To spowodowało ogromne oburzenie na dwóch płaszczyznach. Pierwszy problem jest taki, że nowy produkt z alkoholem wyglądał jak produkt dla najmłodszych. Te tubki w większości sytuacji kupują rodzice dla swoich dzieci. Wyobrażam sobie sytuację, w której zabiegany rodzic nie wie, że takie tubki z alkoholem w ogóle istnieją i przez przypadek kupuje alkohol zamiast tubki dla swojego dziecka. Drugi problem normalizuje i ułatwia to spożycie alkoholu w każdym miejscu i o każdej porze dnia, co jest po prostu obrzydliwe. Bardzo dobrze, że jesteśmy coraz bardziej wyczuleni na przemycanie alkoholu w taki sposób, ponieważ mamy ogromny problem jako Polacy z alkoholem i pokazują to twarde dane. Ponad 11,5 litra czystego spirytusu pije statystycznie Polak w ciągu roku. To więcej niż średnia w Europie. Około 800 tysięcy zgonów tyle rocznie w Europie powoduje picie alkoholu. Sprzedaż tzw. małpek to 1,3 miliona sztuk dziennie. Przeszło co trzecia z nich kupowana jest rano, kiedy ludzie idą do pracy. A w 2023 roku Polacy wydali na wódkę 16,8 miliarda złotych, a na piwo prawie 23 miliardy. Alkohol rozbija rodziny, doprowadza do tego, że partnerzy stosują przemoc fizyczną wobec siebie i dzieci, powoduje ogromną liczbę wypadków na drogach i chorób, które zabijają. A my pakujemy go w kolorowe opakowania, które pomagają go nam pić częściej i łatwiej. Reakcja społeczeństwa była natychmiastowa i słuszna. Internet dosłownie wybuchł. A to dopiero początek historii i bezczelności producenta, który na swojej stronie pisał: chcemy towarzyszyć Wam w każdej chwili, niezależnie od okazji. Jesteśmy tutaj, aby dodać szczyptę magii i sprawić, że każde spotkanie z przyjaciółmi, rodziną i każdy dzień będą wyjątkowe. W Voodoo Monkey wierzymy, że życie smakuje najlepiej w towarzystwie dobrej zabawy, i niezapomnianych smaków. Naprawdę? Szczypta magii i wyjątkowe spotkania z rodziną po wypiciu wódki z tubki? To jest ta sama szczypta magii, która rozbija rodziny, niszczy kariery i zabija? Sprawdźmy w takim razie, co realnie powoduje ta szczypta magii i jaki wpływ na świat ma alkohol. Spożywanie alkoholu jest przyczyną 3 milionów zgonów rocznie na całym świecie, a także niepełnosprawności i złego stanu zdrowia milionów ludzi. Ogółem szkodliwe spożywanie alkoholu odpowiada za 5,1% globalnego obciążenia chorobami. Szkodliwe spożywanie alkoholu jest przyczyną ponad 200 różnych chorób i urazów. Spożywanie alkoholu powoduje śmierć i niepełnosprawność stosunkowo wcześnie w życiu. U osób w wieku 20-39 lat około 13,5% wszystkich zgonów można przypisać alkoholowi. Picie alkoholu może spowodować co najmniej 7 rodzajów nowotworów: raka jamy ustnej, przełyku, gardła i krtani, raka jelita grubego, piersi i wspomnianej przeze mnie wątroby. Spożywanie alkoholu w nadmiernych ilościach może uszkodzić prawie każdy organ i układ naszego ciała. Może doprowadzić do udaru, problemów z sercem, zaburzeń psychicznych i behawioralnych, w tym depresji, białaczki u dzieci, których matki spożywały alkohol w czasie ciąży, zapalenia trzustki i wielu innych. Finalnie produkt został wycofany, a producent w mailu do redakcji Money.pl napisał: żałujemy, że nasz produkt, mimo że został wyprodukowany i oznaczony zgodnie z obowiązującymi przepisami, wzbudził negatywne i niezamierzone skojarzenia. W związku z tym zarząd spółki podjął decyzję o niezwłocznym wycofaniu całej partii produktów z rynku i natychmiastowego zaprzestania produkcji. Przepraszamy za zaistniałą sytuację. I tutaj zaczyna się całe sedno problemu, które chciałbym z Wami poruszyć. Producent stwierdził, że produkt został wyprodukowany zgodnie z prawem i teoretycznie nie powinno być sytuacji, że firma jest zmuszona wycofać taki produkt, który nie złamał przecież żadnych przepisów. No i trudno takiemu zdaniu na pierwszy rzut oka odmówić logiki. Jednakże to, że coś jest zrobione zgodnie z prawem, nie oznacza, że jest w naszym interesie jako społeczeństwa. Ile razy spotkaliście się w życiu z sytuacją, kiedy coś teoretycznie było zgodne z prawem lub z zasadami przyjętymi w konkretnym miejscu, a wam wydawało się po prostu głupie i zastanawialiście się, jak to możliwe, jak ktoś do tego dopuścił, to przecież nie ma żadnego sensu. Interes społeczny i to, co powinniśmy walczyć i do czego powinniśmy dążyć jako ludzie, to poprawa życia nas wszystkich. A kolejnym krokiem jest lepsze odżywianie i zdrowszy styl życia, w którego skład wchodzi ograniczenie spożywania alkoholu. Dlatego bardzo mnie cieszy, że ta sytuacja zakończyła się w taki sposób. A co dalej? Żyjemy obecnie w świecie, w którym w każdym sklepie możemy kupić obrzydliwe produkty dla siebie i dla swoich dzieci. Te produkty są wypuszczone zgodnie z prawem, w pięknych opakowaniach, takich jak alkohol od Voodoo Monkey. Mimo tego, że mamy wiedzę naukową i wiemy, że takich produktów po prostu nie powinniśmy spożywać regularnie, Mamy wiedzę, że one realnie nam szkodzą, a influencerzy i duże marki produkują wysoko przetworzoną żywność, która wpędza coraz większą liczbę dzieci i dorosłych w nadwagę i otyłość. Mówię o tym dlatego, że widzę, że na przykładzie tubek z wódką mamy realny wpływ na to, co jest w sklepach. I to od nas, jako od ludzi, zależy, co będzie produkowane na masową skalę. Mówię o tym wszystkim dlatego, że mamy ogromny problem nie tylko z alkoholem, ale również z otyłością i nadwagą. Zostawię Was z garścią statystyk, które mam nadzieję, że skłonią część osób do refleksji nad tym, co jemy i pijemy. Prawie 60% ludzi w Polsce ma nadmierną masę ciała. To statystyka, która mnie przeraża, a to znowu początek tego, jak jest naprawdę. Otyłość u osób dorosłych wzrosła ponad dwukrotnie od 1990 roku. W 2022 roku 2,5 miliarda dorosłych miało problem z nadmierną masą ciała. W tym samym 2022 roku 37 milionów dzieci poniżej 5 roku życia miało nadmierną masę ciała.